Druga część mówi, że ten problem, ten język HALT nie jest obliczalny. Czyli, że nie istnieje maszyna Turinga, która jeżeli dostajemy opis takiej maszyny, że nie da się poprawić naszej maszyny uniwersalnej, tak żeby dla słów, dla których maszyna się wiesza, maszyna odpowiada wiesza się. Nasza maszyna... Idealnie byłoby mieć taki kompilator, który dostawszy kod programu i wejście, nigdy się nie zawiesi, tylko zamiast uruchomić ten program tak na pałę, krok po kroku, coś sprytnego patrzy na ten program i mówi: aha, tutaj jest pętla nieskończona i ten program się wiesza. W przypadku niektórych programów to jest ewidentne, że on się wiesza. Na przykład jeżeli mamy napisane while true do x równa się x, to jest, jak widzimy taką instrukcję, to możemy napisać: ten program się na pewno wiesza. I jest wiele innych sytuacji, w których jest ewidentne, że program się wiesza. Więc możemy napisać taki sprytniejszy interpreter, który wyłapuje jakieś takie idiotyczne błędy i to czasami robią kompilatory, że zauważają, że jest jakiś problem. Ale nie można napisać takiego interpretera, który zawsze, jeżeli dany program się wiesza, to zauważy i wyłapie to i powie: ten program jest błędny, proszę jeszcze popracować nad tym programem. Więc to mówi twierdzenie Turinga i udowodnimy to teraz to twierdzenie. Więc przypuśćmy, że będę mówił w tym sformułowaniu trochę mniej precyzyjnym, ale mam nadzieję, że to jest jasne, jak to jest sformalizowane. Więc przypuśćmy, że istnieje algorytm, który dostawszy maszynę Turinga M stwierdza, czy ta maszyna, poprawnie stwierdza, czy ta maszyna się wiesza, czy nie. Czyli czy ona terminuje. Jeśli tak, to odpowiada tak, jeśli nie, to odpowiada nie. To teraz chcemy skonstruujemy taką super maszynę, więc to będzie dowód nie wprost. Czyli przypuśćmy, że istnieje maszyna Turinga rozwiązująca problem stopu. To się też nazywa problem stopu. Ten problem HALT to jest problem stopu. Tak, nazwijmy tą maszynę Turinga H. Ona rozwiązuje problem stopu. Chcemy osiągnąć sprzeczność. Pokażemy, że istnieje maszyna Turinga, która robi następującą rzecz. Dane, która rozwiązująca następujący problem. No może tak. Nazwijmy tą maszynę, która pokażemy, że istnieje. To będzie nasza super maszyna. S dostaje na wejściu opis jakiejś maszyny, powiedzmy K, i S terminuje na wejściu K. No może ten opis to jest W. Wtedy i tylko wtedy. Dobrze, to na wejściu jest dany jakiś opis tej maszyny, ale ja to będę, czyli słowo, a nie maszyna, ale żeby uprościć, to powiem, że S terminuje na wejściu K, wtedy i tylko wtedy, gdy K nie terminuje na wejściu K. Tak? Czyli S dostaje na wejściu opis innej maszyny Turinga i no jest sens pytać, czy ta inna maszyna Turinga, jakby ją uruchomić na słowie, która jest jej własnym opisem, to czy ta maszyna będzie terminować, czy nie? To pytanie ma sens. I skonstruujemy taką maszynę, która spełnia tą własność. No to jest sprzeczność, tak? To jest dokładnie ta sama sprzeczność, która była u superfryzjera. Więc jeżeli za K podstawimy S, to wtedy S terminuje na wejściu S, wtedy tylko wtedy, gdy S nie terminuje na wejściu S, co jest absurdem. Więc teraz po prostu musimy skonstruować taką maszynę, która realizuje tę równoważność. Czyli S dostaje na wejściu opis maszyny K. I teraz chcemy stwierdzić, czy K terminuje sama na sobie.
Chcemy to rozstrzygnąć. Więc dostajemy ten opis W. Co robimy? Przepisujemy go do słowa W dolar W. Dobrze. Teraz może troszeczkę w pierwszym kroku pokażemy troszeczkę co innego. Przeformułuję trochę problem HALT. Problem HALT to nie będzie tylko dana maszyna Turinga M, ale dana maszyna Turinga M oraz słowo wejściowe. I czy nie chcemy wiedzieć, czy maszyna terminuje na słowie pustym, tylko czy terminuje na słowie V. Czyli dokładniej, formalniej tutaj dostajemy opis maszyny, powiedzmy K, oraz słowo wejściowe dla tej maszyny i chcemy stwierdzić, czy K terminuje na tym słowie V. To będzie wariant problemu, który pokażemy, że jest nierozstrzygalny. I to nazwijmy ten problem problemem HALT. Problemem stopu. Pokażemy, że ten problem jest nieobliczalny. On jest częściowo obliczalny z tych samych powodów, co wcześniej powiedzieliśmy, ponieważ maszyna uniwersalna właśnie takie dostaje wejścia i symuluje maszynę. K na słowie V. Dobrze, więc przypuśćmy, że istnieje maszyna Turinga, która rozwiązuje ten problem. Więc skonstruujemy tą super maszynę, która robi to, co tutaj jest napisane, czyli realizuje tą równoważność. Więc jak działa ta super maszyna? S dostaje na wejściu opis W maszyny V i z tego opisu W robi... Dobrze, to tutaj jeszcze powiedzmy, że ten separator to jest jakiś separator znak zapytania, bo dolara już używaliśmy do opisów maszyn, czyli w słowie W jest potencjalnie ten dolar. Dobrze, czyli dostajemy opis K. Teraz duplikujemy ten opis Piszemy go jeden za drugim z separatorem dolar. I teraz mamy maszynę H, która dostawszy słowo tej postaci, odpowiada tak, jeżeli ono jest, jeżeli K akceptuje, czyli uruchamiamy H. Tutaj mamy taką funkcję, która duplikuje słowo wejściowe. W drugim kroku aplikujemy funkcję, którą założyliśmy nie wprost, że istnieje, funkcję obliczalną, która dostawszy słowo tej postaci, odpowiada tak, jeśli K terminuje na W i nie w przeciwnym przypadku. No dobrze, to jest, dostaliśmy odpowiedź tak, nie, ale teraz jeszcze musimy tę odpowiedź zanegować. Czyli dostaniemy, jeżeli zanegujemy, to dostajemy tak, jeśli, dostaniemy nie, jeśli K terminuje na W, to jest właśnie na swoim własnym opisie i tak w przeciwnym przypadku. Dobrze, więc jak dostaniemy tą odpowiedź, jeżeli dostaniemy, co robi nasza supermaszyna S? Jeśli jest tak, to terminuje i odpowiada, terminuje po prostu, a jeśli nie, to się wiesza. No dobrze, no to zrobiliśmy, podsumowując, nasza supermaszyna S, jak dostaje na wejściu K, to terminuje, jeśli K nie terminuje na K, a w przeciwnym przypadku terminuje. Czyli dokładnie jest ta równoważność. Zrealizowaliśmy tą maszynę i to wszystko odbyło się przy założeniu, że ten problem HALT da się rozwiązać, da się rozstrzygnąć, czyli istnieje maszyna Turinga, która zawsze odpowiada tak lub nie i poprawnie to robi. Więc to jest koniec dowodu, no, szkicu dowodu twierdzenia Turinga. I teraz z tego wynika mnóstwo różnych wniosków. Jeden to jest taki wniosek, że nie można napisać tego wspaniałego kompilatora, który wykrywa wszystkie programy wieszające się. Ale wynika z tego też bardzo wiele innych wniosków.
Mianowicie to, co będziemy robić na kolejnych wykładach przez jakiś czas, to jest będziemy redukować różne problemy, redukować problem HALT do różnych problemów. Znaczy będziemy pokazywać, to już zaczniemy dzisiaj nawet, taki jest schemat postępowania.